Wczoraj w Busku Zdroju na posesji Dariusza Opozdy doszło do dramatycznych scen. Po tym, jak mama Joanny Opozdy została wyrzucona z domu, próbowała ponownie dostać się do mieszkania. Towarzyszył jej też zięć, siostra Joanny oraz Antek Królikowski. Zabarykadowany w środku Dariusz Opozda zaczął nagle strzelać z broni palnej i zamieścił w sieci szokujące nagranie z całego zajścia. Jak donosi nasze źródło, pociski przebiły ściany, a siostra Opozdy musiała udać się do szpitala. Skontaktowaliśmy się z oficerem prasowym policji w Busku Zdroju, by potwierdzić te informacje. Śledczy zamierzają dokładnie sprawdzić okoliczności wydarzenia. Jedna i druga strona powiadamiała policję. Mogę też potwierdzić, że chodziło o wskazany obiekt, posesja Dariusza Opozdy. To, w jaki sposób doszło do strzałów, też jest przedmiotem naszych ustaleń, mogła być to broń hukowa, broń czarnoprochowa lub broń palna. Sprawdzamy, czy miał pozwolenie, jaki był to rodzaj broni oraz czy otworzył ogień, czy był to strzał niekontrolowany, słyszymy od sta. A S Tomasza Piwowarskiego. Tymczasem w sieci na profilu Świat Gwiazd pojawiło się kolejne nagranie z wydarzenia. Zobacz, jak Królikowski rozwalił bramę teraz. Patrz, mówi Dariusz Opozda, nagrywając podjazd przed posesją z okna lub balkonu. Ale tu policja była i policja nie reaguje, a my nie mamy takich praw jak policja, odpowiada druga osoba zza kadru. To ja mam przejąć sprawę w swoje ręce? Zobaczycie, jak będziecie wszyscy stąd wiać, jeżeli wy nie dajecie rady, groził ojciec Joanny Opozdy. Ja, jedziemy, wtórowała najpewniej jego partnerka. Jedź, jedź, dodał Opozda. Później widzimy, jak Antek Królikowski usiłuje dostać się na posesję, kopiąc w bramę i uderzając w nią swoim ciałem, podczas gdy kobieta znajdująca się na posesji próbowała ją zamykać. Strzały z broni musiały paść chwilę po tym wydarzeniu.